Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu W kręgu natury. Halina Kacprzak, chemik, ekolog, zawodowo i społecznie zajmująca się ochroną środowiska i zdrowia.
Wojciech Karpowicz, prezes Gliwickiego Stowarzyszenia Twoje życie w Twoich rękach.
Drodzy Państwo, kontynuujemy dzisiaj temat pestycydów, czyli jak radzić sobie z chemią tak rolniczą i spożywczą w naszym życiu. No, ostatnio mówiliśmy dużo o tym, że no, są wszędzie te pestycydy, tak? Ja tutaj zapamiętałem, to 70% populacji w Polsce ma z nimi kontakt i podlega temu wpływowi negatywnemu niestety. No właśnie, ale Halino, no zawsze gdzieś tam jest jakieś wyjście, tak? Pytanie, jak w takim codziennym życiu możemy sobie radzić, żeby, no jeżeli nie wyeliminować, no bo po tym, co powiedziałaś, to wygląda prawie jak niemożliwe, no ale powiedzmy, mimo wszystko jednak jak zmniejszyć, tak, w takim miejskim nawet życiu, tak, ilość tych pestycydów, no żeby nie siały takiego spustoszenia w naszym organizmie, jak to, o czym ostatnio rozmawialiśmy.
No, masz rację. Wszyscy, nawet w sposób nieświadomy,
Mhm.
nie mając własnego gospodarstwa rolnego, nieświadomie spożywamy pozostałości pestycydów we wszystkich artykułach spożywczych, ale nie tylko, bo mówimy nie tylko o chemii rolnej, ale będziemy mówić również jeszcze o chemii spożywczej, a to już wchodzą w grę zupełnie inne substancje.
Mhm. Tak.
Ale trzymając się właśnie w tej chwili pozostałości pestycydów, to w zasadzie niewiele znanych było do dzisiaj sposobów niwelacji tych szkodliwych skutków. Taką pierwszą podstawową zasadą, jeśli chodzi, bo pozostałości pestycydów przede wszystkim będą na warzywach i owocach,
Tak.
to było bardzo dobre mycie i staranie się, żeby robić zakupy w sprawdzonych źródłach.
Mhm.
Też wspomniałeś o gospodarstwach ekologicznych czy gospodarstwach tradycyjnych, no ale nie zawsze taką możliwość mamy, w związku z tym starajmy się myć bardzo dokładnie, ale usuwamy wtedy tylko i wyłącznie pozostałości pestycydów tak zwanych powierzchniowych.
Mhm. Tutaj z sodą oczyszczoną kojarzę, tak? Że można ponoć moczyć i one się te powierzchniowe rozpuszczają.
To, co jest na powierzchni roślin, na przykład w przypadku roślin liściastych, kapusta, sałata, to dobrze byłoby w ogóle usunąć te zewnętrzne liście, a dopiero poddać procesowi mycia, przepraszam.
Mhm. Mhm. Mycie, tak.
Było prowadzonych szereg badań na wpływ mycia i spadek pozostałości pestycydów w różnych wariantach czasowych. Zaczynano od 1 minuty poprzez 3 minuty do 5 minut.
Mhm.
W przypadku czystej wody okazało się, że taki najbardziej ekonomiczny sposób to było płukanie warzyw i owoców przez 3 minuty.
Mhm.
No ale niestety rezultat był różny w zależności od tego, jaki pestycyd był stosowany przy danym gatunku roślin.
Mhm.
Czy się lepiej rozpuszczał w wodzie, czy gorzej.
Mhm.
Ten rozrzut był około od 20 do 68%.
Mhm.
Tak średnio się przyjmuje, że przez mycie przez 3 minuty powodowało usunięcie około 40% pozostałości pestycydów. Kolejnym krokiem walczenia z pozostałościami pestycydów było zwiększenie osmotyczności wody. I zrobiono to właśnie na wspomnianej przez Ciebie sodzie, ewentualnie occie.
Mhm.
I stosowano również też interwał czasowy 3 minuty, tylko dodawano troszeczkę sody.
Mhm.
Tutaj skuteczność była zdecydowanie wyższa, ale też różniąca się od możliwości rozpuszczania się tego związku organicznego.
Mhm.
Podobną funkcję pełni też ocet, też zwiększa osmotyczność wody. Pestycydy będą się zdecydowanie lepiej w tym środowisku rozpuszczały.
Mhm.
I tutaj też ta ilość pozbytych pozostałości pestycydów była w granicach powiedzmy sobie 70%, ale też nieco zróżnicowana, jeśli chodzi o skład chemiczny danego pestycydu użytego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te badania w sumie pozwalają nam w taki sposób domowy, w sposób bardzo prosty pozbyć się pozostałości pestycydów, tak na co dzień. No ale badania szły dalej, szukając skutecznego środka na pozbywanie się właśnie tych szkodliwych w sumie substancji dla naszego organizmu.
Mhm.
Były prowadzone przez długi okres czasu badania nad tak zwanymi kwasami humusowymi, które znajdują się w glebie i okazały się, bo pestycydy w glebie mogą pozostawać bardzo długo, nawet do 10 lat.
No słyszałem właśnie, że bardzo dużo.
I okazuje się, że kwasy humusowe mogą powodować biodegradację tych pestycydów.
Mhm.
W skład tych kwasów humusowych wchodzą kwasy fulwowe i kwasy huminowe.
Mhm. A to naturalne są, tak? Związki.
One powstają właśnie w procesie biodegradacji w glebie, przede wszystkim z próchnicy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stosowano takie próby suplementacji tymi kwasami fulwowymi w przypadku różnych pestycydów. No, efekty przeszły najśmielsze oczekiwania. Niestety suplementy na bazie tych kwasów no, u nas nie są dostępne, ale na przykład możemy je znaleźć, te kwasy humusowe, w mumio.
Mhm.
Jest jeszcze kolejna metoda. I mianowicie w naszym organizmie, w jelicie grubym, jest zlokalizowany enzym, który nazywa się, muszę proszę Państwa zerknąć, peroksydaza 1.
<laughs> Proszę tego nie zapamiętywać, ale jest bardzo ważna nazwa.
Tak. I ten enzym okazuje się naprawdę powoduje eliminację pozostałości pestycydów w naszym organizmie.
Mhm. Mhm.
Żeby wzmocnić w ogóle działanie tego enzymu, to potrzebne są jeszcze inne związki, które możemy znaleźć normalnie w warzywach i owocach.
Mhm.
Takim podstawowym związkiem to będzie kwercytyna. Kwercytyna znajduje się w kapuście, w kaparach, w warzywach liściastych.
Mhm.
Drugi związek, sulforafan, występuje w takich warzywach jak jarmuż, też pietruszka, też
Mhm. Mhm. Brokuły, tak? Brokuły też, z tego co ja kojarzę.
tak, pory, cebula.
Mhm.
Zwiększa skuteczność tego enzymu również berberyna, witamina C i resweratrol.
Mhm. Czyli takie ulubione w sumie nasze warzywa. Mhm.
Także no, bardzo bym polecała, żeby jednak mimo wszystko w naszej codziennej diecie te warzywa się znalazły.
Mhm.
Kolejna metoda, która była testowana, to była metoda ultradźwięków.
Mhm.
Testowano tam różne parametry, przede wszystkim te najbardziej skuteczne mikrofale okazały się, jeżeli miały częstotliwość 40 kHz i 200 i mocy 240 watów. No jest to, myślę, metoda przyszłościowa, bo póki co to nie wiem, czy każdego z nas będzie stać na zakup takiego urządzenia.
Mhm. Ale są też takie jonizatory, to też jest inna chyba jeszcze technika, tak, że można, to jest jeszcze inna technika
To jest inna technika, to jest kwestia ozonowania.
ozonowania właśnie, tak bardziej. Mhm.
Niemniej jednak no, okazuje się, że żadna z tych metod nie daje stuprocentowej gwarancji, że usuniemy pozostałości pestycydów
No tak. Mhm.
z tych warzyw i owoców. No, najpewniejszą metodą to jest zakup po prostu ze sprawdzonego źródła.
No właśnie, ja jeszcze spotkałem się z zastosowaniem też, jeżeli chodzi o eliminację pestycydów, te tak zwane efektywne mikroorganizmy, tak, jest cała technologia, no ale to też będzie temat, który warto gdzieś przy okazji sobie zgłębić. Wspomniałaś na początku naszego spotkania dzisiaj, no właśnie, to jest to, co z rolnictwa, a przecież my jesteśmy bardzo utalentowanym gatunkiem, można powiedzieć, tak? I mamy jeszcze chemię spożywczą, którą naprawdę natura nie wymyśliła. Jak to jest i jak tutaj sobie radzić?
No po co w ogóle stosuje się tą chemię spożywczą?
No właśnie.
Przede wszystkim w tej chwili no, zmieniła się zasadniczo nasza dieta. Bazujemy głównie na produktach przetworzonych, a po to, żeby zwiększyć przydatność jej do spożycia, czyli ten okres gwarancji, żeby zwiększyć jej własności organoleptyczne, czyli smak, kolor, wygląd, stosuje się różne związki chemiczne, które będą podnosiły atrakcyjność tego towaru.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i okazało się, że stosowanie tych różnych związków chemicznych będzie wpływało również na nasz organizm. Kilka z nich no, jest bardzo skuteczne, na przykład jeśli chodzi o wywoływanie alergii, zwłaszcza alergii u dzieci.
Mhm. Niesamowite.
No i stworzono taką specjalną listę, to jest taka lista europejska, wszystkich dodatków do żywności, jest ich około 340, teoretycznie dopuszczonych, których poziom powinien być w tych produktach, artykułach przetworzonych bezpieczny dla naszego zdrowia.
Mhm. Mhm.
Każdy z nich został przebadany z osobna, natomiast Póki co nie było badań, które by pokazywały, jak działa interakcja między tymi wszystkimi dodatkami tak zwanymi do żywności z tej listy E.
Mhm.
No i tutaj chciałabym może Państwu powiedzieć, że część z tych dodatków jest naprawdę nieszkodliwa.
Mhm.
Część z tych produktów, tych dodatków do żywności może wskazywać na bardzo niską toksyczność, czyli powinniśmy być jednak mimo wszystko ostrożni w ich stosowaniu. No przede wszystkim najważniejszą grupą to są barwniki, które nadają właśnie odpowiedni kolor, przyciągają nasz wzrok, no i niestety kuszą nas.
Trochę.
Mamy kolejną grupę, to będą środki konserwujące, które przedłużają nam okres gwarancji danego produktu.
Mhm.
Mamy przeciwutleniacze, które będą regulowały kwasowość danego produktu. Mamy wzmacniacze smaku i zapachu, to są tak zwane aromaty. No i jeżeli spotykamy się z takim wzmacniaczem smaku zbliżony do naturalnego, no to powinna nam się troszeczkę zaświecić lampka kontrolna.
Mhm. Mhm.
Co wspólnego ten wzmacniacz smaku ma z naturalną substancją? Mamy jeszcze inne substancje, przede wszystkim to będą wzmacniacze słodzące i glazurujące.
Mhm. Mhm.
W przypadku takiej dużej grupy konserwantów, które nie są obojętne dla naszego zdrowia, to będą to przede wszystkim benzoesany. Benzoesany na przykład są w wielu sokach, które promują, że zawarta w nich jest witamina C. Benzoesan z witaminą C będzie tworzył związek, który niestety ma własności kancerogenne.
Mhm.
Mamy kolejny związek, aspartam. To jest związek, który powoduje zwiększenie poziomu cukru w danym produkcie. No, niestety z punktu widzenia czysto chemicznego ten związek zawiera grupę metylową i działa po prostu na nasz organizm tak jak alkohol metylowy. No już w Stanach Zjednoczonych było sporo procesów, gdzie za problemy właśnie z nowotworami mózgu skarżone były firmy stosujące aspartam w swoich produktach.
Mhm.
Mamy kolejny na przykład produkt, acesulfam, który może powodować zaostrzenie ataków astmy, może działać drażniąco na nasz nerw wzrokowy, no a w dużych dawkach może nawet powodować upośledzenie umysłowe. Także, proszę Państwa, naprawdę tu byśmy zwracali uwagę, żeby jednak mimo wszystko kupować takie produkty przetworzone, które w swoim składzie mają jak najmniejszą liczbę tak zwanych dodatków do żywności. Im ta lista jest krótsza, tym produkt dla nas bezpieczniejszy. No i po prostu wyróbmy w sobie nawyk czytania etykiet w sklepie.
O właśnie. No właśnie, dlatego później nie będziecie Państwo musieli mówić, no to co jeść, co kupować, no bo przecież coś trzeba jeść, tak? Coś kupować, coś sadzić. No a tutaj właśnie rozwiązanie jest, no trochę więcej świadomości, trochę takiej prywatnej wiedzy, no i dla siebie stosowanej, no i wtedy będzie łatwiej. No, możemy lepiej żyć, jeżeli będziemy żyć świadomie. Ja ze swojej strony mogę jeszcze zarekomendować, jest takie wydawnictwo nawet, które mówi o tych wszystkich składnikach E, tak, są wszystkie zebrane, opisane dokładnie, czyli to, co Halino tutaj zasygnalizowałaś, możecie Państwo naprawdę tą wiedzę zdobyć, no i po prostu dobierać sobie według tego jakość pożywienia, no i tym samym po prostu zdrowiej żyć. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do kolejnych odcinków naszego programu.